Cześć, ja jestem Ola i dzisiaj pogadamy sobie o kosmetykach, które podbiły moje serce przez te półrocze, półrocze dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Mam nadzieję, że znajdą się również tutaj Wasi ulubieńcy, więc jeżeli chcecie się dowiedzieć, to oglądajcie dalej. Na ten temat pojawiła się już rolka na Instagramie, ale postanowiłam też zrobić taki filmik, w którym omawiam jakby dlaczego te produkty akurat stały się takimi moimi ulubionymi. Będą dwa produkty związane z współpracą, co od razu uprzedzę, ale też współpraca nie ma tutaj jakby wpływu na to wszystko, w sensie na tą ocenę, na to, że znalazły się one w ulubieńcach, no bo po prostu fajnie mi się sprawdziły i widziałam po nich efekty i z góry chciałam Was przeprosić za hałas, ale no pranie się robi. A wracając już do tematu odcinka, no to pierwszym takim produktem, który bardzo mocno podbił moje serducho, no to była maska emolientowa od Garniera Cocoa Butter. I to była taka czysta emolientówka. To była odżyw, odżywka maska, no można było używać jej właśnie na trzy sposoby, jako odżywka bez spłukiwania, do spłukiwania i też przed myciem do rozczesania włosów. Ja ją najbardziej lubiłam nakładać jako odżywkę do spłukiwania oraz bez spłukiwania, najczęściej do spłukiwania jej używałam. Do, bez spłukiwania wtedy, kiedy chciałam sobie bardziej tak dociążyć włosy i przede wszystkim to, co w niej lubiłam, to to, że ani razu nie przeemolientowałam w sumie sobie nią włosów, w sensie one nie były ani razu takie za ciężkie od tej odżywki, ona w ogóle też tych włosów nie przeciążała w żaden sposób. Włosy były pięknie nabłyszczone, pięknie skręcone, leiste, błyszczące, no po prostu cudownie. Także jest to odżywka, która, maska odżywka, która ma też swoją recenzję u mnie na Instagramie i też oczywiście Was na niego zapraszam. I tam bodajże ona zyskała dziewięć i pół punkta na dziesięć w mojej jakby skali. Nie dość, że ma dużą pojemność, to jeszcze jest mega wydajna, bo naprawdę bardzo wolno mi się kończyła. Pięknie pachnie, tak orzechowo-kakaowo i dużo osób mówi, że ten zapach ich trochę muli. No ja lubię takie orzechowo-kakaowe zapachy, więc dla mnie za każdym razem, kiedy używałam tej odżywki, maski, to była też to dla mnie przyjemność. Następnym produktem, którego również nie mam na stanie, jest Anwen Good LOKing. To jest stylizator. Uważam, że to jest jeden z najlepszych stylizatorów, jakie stosowałam. Jest to krem do stylizacji o takim gruszkowym zapachu, trochę takim, mi to trochę podjeżdżało tropikami. W każdym bądź razie jest to jeden z produktów Anwen, który mi nie śmierdzi, tylko pachnie.
I co? No i tutaj po prostu mieliśmy świetne utrwalenie na poziomie takim średnim. Były tam też proteiny, które mają odpowiadać za podbicie skrętu. Ten skręt zawsze wyglądał ślicznie, włosy nie były sklejone, a stylizator nigdy nie powodował u mnie puchu, więc na pewno do niego wrócę. Teraz aktualnie jestem na tafcie, ale w sensie na żelu. I chciałabym z powrotem wrócić do tego kremu, bo powodował, że po prostu włosy były takie mięsiste, świecące, w sensie świecące mam na myśli, tak pięknie się błyszczały i no jest to na pewno jeden z takich stylizatorów, który dostaje u mnie number one. Następna, następny produkt to jest, akurat mam go, i to jest maska pechowa od Cantu, to jest Grapeseed Mask. To jest maska, która ma głęboko jakby odżywiać nasze włosy. Zostawia się ją na dziesięć piętnaście minut, ona w ogóle pachnie winogronami, jest naprawdę czadowa. Ja ją chyba dostałam z tego co kojarzę od firmy Loczek, a więc to jeszcze dostałam. To jest właśnie jeden z tych produktów, który otrzymałam. No takimi, taką oranżatką winogronową. I powiem Wam, że po tej masce ja miałam mega blask, mega wygładzenie i ona mimo tego, że ma wosk pszczeli, to ani razu nie obciążyła, ani nie skleiła moich włosów, a wręcz przeciwnie, niwelowała totalnie puch, mimo że ma glicerynę na drugim miejscu w składzie, z tego co kojarzę. Na drugim może nie, ale na czwartym, z tego co widzę. No i właśnie potem jest ten wosk pszczeli, ale ani razu nie miałam jakby zarzutów do tej maski i ona w ogóle za każdym razem chyba tylko raz nie spowodowała u mnie Good Hair Day. I nawet jak ten raz nie, nie spowodowała tego Good Hair Day, to i tak włosy wyglądały całkiem fajnie, więc no jeden z moich hitów i w ogóle ona, no mam ją od lutego i zobaczcie, ile jej jeszcze jest. Ona nie wiem, czy nie jest ważna przypadkiem na dwadzieścia cztery miesiące. Nie mogę tutaj znaleźć, nie widzę ile, ale zazwyczaj produkty od Cantu są ważne właśnie dwa lata albo rok, więc na, na długo starczy. No, nie mogę po prostu tej y, maski skończyć i myślę, że jeszcze długo jej nie skończę, no bo skoro od prawie pół roku mam jeszcze jej tyle, no to myślę, że na długo jeszcze jej starczy i właśnie to jest w niej fajne, że nie trzeba jej używać dużo, no bo ona jest bardzo treściwa i gęsta. Od razu mówię, że włosy niskoporowate mogą się z nią nie polubić, no bo to jest naprawdę treściwy produkt, który może te niskopory obciążyć. Ale generalnie ja jestem nią zachwycona. Teraz przejdziemy do peelingu i pokażę Wam jeden, jedyny peeling, może nie jeden, jedyny, ale w sumie to jeden, jedyny, który aż tak oczyszcza moją skórę głowy. I to jest peeling od Heritage Cosmetics, peeling Squeaky. To jest peeling kwasowy. U mnie tylko peelingi kwasowe są w stanie oczyścić moją skórę głowy. Ona jest strasznie uparta i żadne enzymatyczne, ewentualnie jeszcze ziarniste potrafiły oczyścić te, ten, ten mój skalp, no ale bezpieczniej jest nie używać peelingów ziarnistych ze względu na to, że mają one potencjał do podrażnienia naszej skóry. No tutaj żadnych ziarnistości, że tak powiem, nie mamy. Mamy tylko i wyłącznie kwasy i to chyba jest ich aż pięć. Jest na pewno mlekowy, glikolowy, shikinowy, jeżeli dobrze czytam, cytrynowy i tartaric acid, ale nie wiem jak tar tartarynowy?
To się chyba nie tak, czy, nie tak się to chyba wymawia. I mówię, jeden z nielicznych, który potrafił cokolwiek <laughs> zdjąć z mojej skóry głowy. Ma taką galaretkowatą konsystencję, więc to jakby powoduje, że nie trzeba się z nim męczyć, żeby go rozprowadzić, tylko po prostu ma też ten dzióbek i łatwo możemy go nałożyć i, i rozprowadzić po całej skórze głowy. I pachnie tak pomarańczowo-cytrynowo. Tak, tak bym e, nazwała ten zapach. Następny produkt to znowuż jest produkt, którego nie mam i to jest odżywka bez spłukiwania z, w sprayu od Nowej Kosmetyki. Lek e, klasyka z oliwką e, to się bodajże nazywa. Tak, klasyka z oliwką. I to była odżywka, którą ja uwielbiałam używać rano, kiedy sobie wstałam, miałam spuszone włosy i lubiłam sobie po prostu nią te włosy spsikać i od razu one wracały do takiego, wiecie, wigoru i też nie były takie, takie spuszone. Oczywiście nie, jakby nie moczyłam całych włosów tą odżywką, bo to też nie o to chodzi, tylko spsikiwałam po prostu tak, nie wiem, z dziesięć psiknięć, może nawet mniej i, i włosy od razu tak się lekko kładły. W sensie, wiecie, no mi na tym zależy, żeby one się kładły po nocy, no bo one są spuszone praktycznie zawsze i ona powodowała, że te włosy wracały trochę do takiego swojego e, stanu z poprzedniego dnia. Ona mi pachniała kolą, ale generalnie niby wielu osobom pachnie taką cy- cytryną z rumiankiem, można powiedzieć, no nie wiem, mi to totalnie przypominało kolę. I ona ma, e, też jest ona czysta emolientowa, bo chyba z tego co kojarzę nie miała tam żadnych humektantów, z tego też byłam bardzo zadowolona, bo dużo odżywek e, w sprayu posiada takie humektanty, żeby te włosy następnego dnia nawilżyć. I ja niekoniecznie tego potrzebuję aż w takiej ilości, więc po prostu tutaj Nowa Kosmetyka wygrała tym, że ta odżywka jest czysto emolientowa. Kolejny produkt to już nagrywałam o nim film i znajdziecie go gdzieś tutaj albo tutaj Wam podrzucę, gdy nagrywałam filmik o serii H z Pharmaceris. No i dzisiaj znowuż wraca do tego filmiku ta wcierka z serii H, to jest wcierka z Teamu Forten. Wcierka, która ma za zadanie pobudzać nasze, nasze włosy do, do wzrostu, do wysypu baby hairów i tak faktycznie się dzieje. Te włoski rosną, mam nawet tutaj o, wysypy od niej. Teraz też zaczęłam używać innej, ym, innej wcierki od Lavrez, bo akurat testuję. No ale ta wcierka również wysypywała dużo baby hairków, ale oprócz tego nawilżała fajnie skórę głowy. No tym bardziej z tym moim L Z S, gdzie ja mam no, poważny problem z tą, z tą skórą głowy. Fakt faktem teraz unormalizowałam to wszystko, no ale jej jeszcze jak używałam, to byłam jakby w trakcie leczenia L Z S i ona faktycznie fajnie to wszystko wspomagała, bo oczywiście zaznaczam, że to nie leczy, a tylko wspomaga. No i tak też było. Ona tak bardzo ciekawie pachnie w ogóle. Ma taki swój charakterystyczny zapach, taki kosmetyczny, ale nie męczący. Ciężko mi go nazwać jakkolwiek, ale naprawdę jest on przyjemny i, i nie powoduje wymiotów <laughs> po prostu.
Także to, i to jest właśnie produkt ze współpracy. I następnie olejek, przed którym długo wstrzymywałam się, żeby kupić. Jakoś nie mogłam się do niego przekonać, ale gdy już się do niego przekonałam, to po prostu spadłam z krzesła i to jest olejek z OnlyBio, zabezpieczający końcówki, posiada olejek z czarn-, olej z czarnuszki, z awokado i ze słodkich migdałów, no i oczywiście silikony. Ja w nim bardzo lubię to, że on ma coś tak pomiędzy gęstą a lekką konsystencją i ani nie obciąża, ani nie niedociąża. Jest po prostu tak idealnie po środku, fajnie zabezpiecza, widać, że te włosy się po nim błyszczą, jak się nałoży go. Uwielbiam go używać do odgniatania sucharków. Przecudownie pachnie mango, więc jest to taki, mam wrażenie, idealny zapach na takie, no, na taki letni vibe. Bardzo go polubiłam. Kupiłam go w Rossmannie, akurat jak był na promocji. Bardzo go polubiłam i myślę, że będę do niego wracać, bo ta konsystencja mi zdecydowanie bardzo odpowiada. Czy mam jakieś zarzuty? Może trochę do wydajności, w sensie jakby na przykład te sera silikonowe z Isany, one są tak wydajne, że aż, yy, aż się nie chce już ich używać. A ja jednak lubię, jak produkt, yy, może nie w miarę szybko się kończy, tylko po prostu yy, jak mogę go zużyć i po jakimś czasie już przetestować nowy. A z Isaną było tak, że musiałam ją wręcz oddać po prostu w paczce, bo no nie mogę, nie mogę jej zużyć. Może niektórzy lubią aż tak wydajne produkty, ja lubię różnorodne rzeczy i po prostu testować. Więc niby jest ten zarzut do wydajności, jak ktoś lubi mieć produkt na dłużej, ja nie mam. No i ostatnim już produktem to będzie znowu produkt, który pojawił się w filmiku u Pharmaceris, też produkt ze współpracy. Natomiast jest to szampon, który najlepiej sprawdził mi się spośród trzech, które dostałam od firmy Pharmaceris i to jest szampon Sebopurin i to jest szampon specjalistyczny, normalizujący do skóry łojotokowej skłonnej do podrażnień, czyli takiej jak moja. On zawiera też substancję przeciwłupieżową pirokton olaminy, jeżeli dobrze to wymawiam. Więc no idealnie to się sprawdza po prostu w moim przypadku. Świetnie oczyszcza, jest taki głęboko, um, głęboko może oczyszczający. No trochę tak, bo czuć, że ta skóra jest taka mm, niewypłowiała, takie, taka można powiedzieć jałowa. Ja potem nakładam wcierkę, żeby ta skóra po prostu się nie przesuszała w żaden sposób, ale naprawdę bardzo fajnie się pieni, fajnie oczyszcza, pachnie taką trawką cytrynową, w sensie to jest moje skojarzenie oczywiście. Hmm, no, uwielbiam nim myć skórę głowy. Teraz zaczęłam już myć nim rzadziej, z tego względu, żeby sobie po prostu nie, nie przesuszyć tej skóry głowy i uważam z nim, ale myję go, znaczy myję skórę głowy nim tak dwa razy w tygodniu i tyle wystarcza. Ale fajnie też odbija włos od nasady bardzo. No i co, słuchajcie, to by było w sumie na tyle w dzisiejszym filmiku. Dajcie znać w komentarzu, czy znalazł się tutaj jakiś Wasz ulubieniec.
a może nie ulubieniec i, i jak on Wam się sprawdził, czy pozytywnie, czy negatywnie. Ja z chęcią e, poczytam Wasze komentarze i dowiem się, jakie Wy macie spostrzeżenia na temat tych produktów. Zostawcie lajka, zostawcie subskrypcję, zajrzyjcie na Instagrama i po prostu widzimy się w następnym odcinku. Bye!